Co to jest mroczny cień?
A witam panią Izę. Na pewno mnie znasz mnie na pewno.
A witam, witam. Nie, bo prosiłeś, żeby zrobić live'a razem, to możemy. Oglądasz mecz?
E, Nie, żadnego meczu nie oglądam, akurat miałem e, live, live'a z koziołkiem chwilowo. I tak wyszło, że zobaczyłem, że pani jest i po prostu się po chciałem połączyć.
A, no właśnie, a ja, a ja oglądam mecz, bo jest Polska, Litwa, a przedtem oglądałam Taniec z Gwiazdami. No ale mówię, dobra, włączę to za, zawsze tam trochę pobędę z wami, nie? Bo już da, dawno nie byłam, bo i chora, i teraz ten zabieg, więc y, no muszę się oszczędzać, nie? A już na pewno się nie denerwować.
No oczywiście, trzeba się jakoś odpoczywać jak najbardziej.
No tak, no tak, tak, no teraz to muszę, bo w ogóle nawet dzisiaj nie wychodziłam, wczoraj tylko byłam po zakupy i tak staram się, żeby po prostu się nie forsować, bo po zabiegu to prądem elektrycznym i w ogóle no to jest serce, tak, więc serce jest bardzo ważne. No.
A co tam dobrego u pani ogólnie? Jak tam zdrowie?
A nic, nic dobrego, a właśnie nic dobrego, tak o po prostu, tak e, z dnia na dzień po prostu, no w tej chwili no to absolutnie zdrowie, tak, najważniejsze. Nie wiem kto tam,
A tak może zapytam, czy pani wie, kim w ogóle jestem, czy nie?
nie wiem kto tam ze znajomych jest na live'ie, bo y, rozmawiałam dzisiaj z Magdą, Magda chora coś. No także teraz ja może okulary założę, bo tak o tak nie wi- widzę czy nie widzę? Nie, tak to już w ogóle nie widzę. Nic nie widzę.
Pani Iza, a wie pani w ogóle, e, kojarzy mnie pani w ogóle, czy nie?
Nie.
A kojarzy pani Klaudelizę?
No tak, kojarzę, no trudno, żeby nie kojarzyć, przecież wystarczy.
A kojarzy pani e, Eryczka?
No ale to, ale nie chcę znać po prostu, no i tyle.
No, ja jestem tym słynnym Eryczkiem od Klaudelizy. Inaczej mówiąc.
Aha, to ten taki, który, w którym ona się ciągle kocha, tak? Czy coś takiego?
Mhm.
A poczekaj, bo myśmy, się- myśmy się widzieli chyba, u Dominika się widzieliśmy, czy nie? Nie.
Nie, chyba nie.
Nie wiem o co chodzi, ale dobra, okej, no. Dobra, no to ty jesteś ten Eryk, za którym ona tak lata. No dobra, to nieważne, no. Y, Jak jesteś normalny, to, to, to okej, to, to jest super, nie? To jest super.
No, ja tylko byłem na e, imprezie ce- cesarzowej, czy to było te urodziny, ponad rok temu.
No, na, na tych urodzinach byłeś tam w tym klubie, house party? Chilling pass house?
A nie, widzieliśmy się na żywo, tylko ja nie wiem, czy pani mnie widziała. To było w tym e, Glamie, jak pani śp- śpiewała tam na żywo, ale ja potem musiałem ni- niestety iść.
Aha. No to na pewno się widzieliśmy w takim razie, jak byłeś tam na którymś z tych koncertów naszych, nie?
A ten Eryczek to tak, to jest ten, za którym ona tak lata, tak?
Już mi
I coś się tam, nie wiem, ktoś jej tam coś utrudnia, no nie wiem, no ja nie wiem, ja się nie znam na tym w ogóle, wiesz, ja nie śledzę tam tych waszych losów, bo mam inne zadania, ale tak w ogóle, czym się w ogóle zajmujesz, co robisz?
Ja ogólnie na co dzień e, pracuję w ochronie. E, robię rysunki na zamówienie, zajmuję się grafiką. No i wiadomo, jakieś zlecenia się inne e, ten ogarnia i tak jak każdy z nas.
A, grafiką, a, grafiką się zajmujesz, tak?
Mhm.
Poczekajcie, ja, ja tylko, bo ja akurat piję herbatę, ale chciałam wam pokazać kubki, jakie robi, jakie mamy, nowe w ogóle, na izabela kropka shop. Piękne. Takie z y, tymi i tutaj rzetelnym okiem Izabeli. Na każdym kubku jest, można sobie e, te, któryś z moich powiedzeń po prostu zamówić. Ale to jest nowy kubek. Właśnie też zrobiłam sobie herbatę, ale widzę, że już prawie całą wypiłam.
Ładnie.
Muszę zrobić nową. Ale w tych kubkach piję, bardzo je lubię. Piję, bardzo je lubię.
Szymańskiego wychodzi tu Puszkina.
No mówię, już fauluję.
Ej. A czy mi tu piszą o Sebastianach, e, nie Sebastianach i coś też.
Piękne, naprawdę piękne te kubki, naprawdę piękne, słuchajcie. I jest tutaj pięknym e, napisane, to jest akurat Smartline Modowy Rentgen, ale na niektórych jest rzetelnym okiem Izabeli albo ym, e, e, Młodej mi z ręki, no takie są. Ja, to, co sobie zamówicie, jaki napis sobie zamówicie, będziecie mieli na kubku. Bardzo fajne są, bardzo wygodne. Muszę wam powiedzieć, że ja normalnie je na płycie kładę i podgrzewam nawet herbatę, tylko że na dwójce, nie? Na małej temperaturze. Brzydkie? Nie podobają się? Aha, jak brzydkie, no to po co oglądasz? No bo już naprawdę nie musisz tutaj być.
Nie tam, mi się podobają. Ja własnego kubka przy sobie nie mam, ale...
Naprawdę nie musisz tutaj być. Najlepiej e, idź tam do kogoś innego i już. A dlaczego? Co się dzieje, że ja nie mogę zablokować tego zjeba?
Jeszcze Lewandowski tylko w polu karnym, ale
Przecież tutaj mam internet.
zablokowania przez Lasickasa. Tak troszeczkę myślał Robert.
Błąd sieci. Z połączeniem z internetem? No jak może być? Połączenie z internetem jest na pewno.
Ale pierwsza dobra taka, może nie pierwsza, ale bardzo dobre dośrodkowanie Skórasiński chwilę wcześniej.
Jest połączono, Wi-Fi jest włączone.
No co tam pani Izo jeszcze? A powiem pani, czy pani będzie na tej imprezie tej...
Jest tam ktoś, jest tam ktoś z tych, co może zablokować tego zjeba tutaj?
Był w środku.
I się tam do środka zrobić miejsce właśnie Kamińskiemu i Skórasiowi. Kamiński z kłopotami, ale utrzymał się przy piłce. Slisz
Pani Izo, czy wszystko okej?
do Kasz.
No nie mogę tutaj zjeba zablokować, nie wiem, nie wiem co się stało, czy aż taki słaby ten internet tutaj jest?
Zmusić ich do popełnienia błędu.
No nie ma co się tam, nie ma co się przejmować takimi tymi ludźmi.
Nie, błąd sieci jest. Nie, nie, ja wolę, wolę już wyeliminować takiego zjeba, bo po co mi? Ktoś tutaj kupił, a ten zjeb mówi, że brzydkie. No, no nie mogę go zablokować.
Mówi, że brzydko.
Kawałku sztucznej murawy.
trzydziesta trzecia minuta spotkania, słuchajcie, Polska wygrywa z Litwą jeden do zera.
Kilka metrów i wrzuca.
A kto jest w bramce?
Bajnis. Nerwowo Litwini zostawili tę piłkę we własnym polu karnym, ale nie wykorzystał tego Wiśniewski, więc już będzie tam do obrony. Jest szalenie szybki, szybki, proszę zobaczyć, jak się tutaj
Pani Iza, pani powie, czy pani potrzebuje, y, y, czy może jakiś y, projekt na kubek albo coś?
Nie.
Śliwka po prawej stronie. Śliwka kontra Skóra.
Życzenia kosztują trzysta złotych, przecież ja wam mówiłam. Ja muszę je nagrać, wysłać do was, oznaczyć.
Uważać, bo Gineitis właśnie podbiegł do narożnika i tam lewą nogą
A powiem pani, pani Izo, bo tu cały czas piszą o tej Ukrainie, o co w ogóle w tym chodzi?
Ja nie wiem w ogóle, jak ja jestem bardziej Niemką. Przecież mój, mój dziadek był Hennik Niemiec, więc jaka Ukraina, no. A w ogóle kto to jest w ogóle, że tu wchodzi na te, na te live'y? Po co?
Nie wiem, po prostu takie piszą rzeczy.
Najbliżej bramki to też Kinas.
Przecież wiadomo, że jestem Polką i to jeszcze z korzeniami niemieckimi, więc jak, jaka, jaka Ukraina?
Ja tam oczywiście,
Ja nie mam nic wspólnego z Ukrainą.
Sickas asekurujący pozycję obrońców. Troszkę za pasywnie żeśmy go tutaj atakowali. To
ja tam nic do Ukrainy nie mam, więc y, tyle mogę powiedzieć.
Poczekaj, donaty mi każą włączyć, dobrze.
do Litwinów. Momenty takie nerwowe, chociaż wygrywamy
Tak, włączę, bo pobędę trochę z wami, bo już tak dawno nie byłam na TikToku.
Bednarek przede wszystkim się ustawić, to jednak, tak jak już wspomniałeś sam, no trochę tego po prostu, tak to powiem, Litwini. Cały fragment gry jest na pewno jakoś momentem, kiedy oni potem będą potrafili nam odpowiedzieć, albo przynajmniej bardzo na to liczą.
No już włączyłam.
Gineitis również z tego narożnika będzie dośrodkowywał, ale to będzie taka centra odchodząca. Jeszcze raz tutaj do jest do zablokowania centry Kamiński.
Już donaty są włączone.
Przegrał ten pojedynek fizyczny Kamiński. Śliwka Kasz. I jeszcze jeden stały fragment.
Ale kto jest w bramce w ogóle?
W trzech ostatnich meczach Polska, Litwa, Litwini bramki Polsce nie Strzelili ostatnią, ostatniego gola czerwonymi szóstego czerwca czternastego roku w Gdańsku.
No Litwa jest dobra, była dobra. Włączyłam.
No to pani Izo, może jakąś bitwę zrobimy.
Debiutował jako kapitan reprezentacji Spalvis. Był tym, który po raz ostatni pokonał naszego bramkarza Gileitis i wyskoczył do tej centry Girdainis bez powodzenia.
No to pani Izo, może jakąś bitewkę zrobimy. Na punkty.
No tak, oczywiście, pewnie jest okazja.
Naszego reprezentanta zaopatrzyć jeszcze raz to starcie chyba.
Kurczę, muszę herbatę sobie przynieść, bo akurat mi się skończyła.
No tak, super.
Tu jeszcze mam, kurde. No faulują, faulują. A jeszcze jest, dobra, okej.
Się postać z rywalem. Mam nadzieję, że i tym razem się podniesie i będzie mógł kontynuować grę. Uważek, bądź zakończony.
Nie wiem, co oglądać w ogóle. Czy oglądać Taniec z Gwiazdami, czy oglądać mecz?
Powinno być
Rafalala.
w takich bezpośrednich starciach, gdzie sędzia nie reaguje, gdzie sędzia to odpuszcza.
Siedem złotych. Izabela, czy kiedyś uprawiałaś seks analny?
Litwini potrafią to tylko ponapędzają się właśnie tymi szybkimi kontratacyjnymi podejściem.
Jakie masz doświadczenia? Podziel się. Kochamy ciebie.
<laughs>
Naszego reprezentanta wyglądają, ale jednak to powoduje, że wszyscy łącznie z
Nie. Nie, tak, nie, no nie będę, nie będę tutaj takich rzeczy opowiadać, bez sensu.
jest bardzo głęboko w okolicy własnego pola karnego.
Czekaj, jest, jest włączony?
Em,
Nie, nie włączony, weź jeszcze raz wyślij.
Chodź do siebie,
Ja nie mogę w ciągu e, minuty wysłać, więc y, na dole pani ma takie po lewej stronie, takie takie czerwono-niebieskie kółeczka i tam można ten.
Poczekaj, to ja wyślę. Tak, ja to robię, tylko właśnie nie, nie chcę się włączyć, no. O to chodzi, że nie chcę się włączyć, bo jest albo słaby internet, albo chusteczka, nie wiem co.
Rozpoczyna grę Skorupski. Mieliśmy dwie minuty przerwy.
Nie odbieram telefonów.
A to może dlatego, że do pani wydzwaniają po prostu. I się internet, internet ścina.
No możliwe, że wydzwaniają i...
Łukaszek się wybił.
No ja też tak myślę, że te kubki są piękne.
Lewandowski ma uspokoić grę. Kamiński wraca na boisko. To jest w tym momencie najważniejsze. No, uspokojenie nie będzie.
A dziękuję bardzo, Aniu, że, że ładnie wyglądam. Dziękuję. Staram się.
Tak, oglądałam taniec y, ten, o teraz. Oglądałam taniec z gwiazdami, ale przełączyłam na mecz, bo muszę wiedzieć, co się dzieje.
Wysłałem.
No dlaczego zaproszenie do pojedynku nie jest przyjęte?
Mamy szansę na kontratak.
Nie wiem, ja jej trzy razy wysłałem, więc yy, wyszło jak wyszło.
Dominik. siedem złotych. Cześć Iza, Grażyna dostała wczoraj Uniwersa, czyli zarobiła osiemset złotych, a ty co?
Urbana, który jest blisko linii, że troszeczkę uspokoić tę naszą, to nie było wybijanie, bo wcześniej potrafiliśmy zagrywać do
Dalej zadajesz się z dwustukilową kupą mięsa zamknięta w ciele dwunastolatki. Borowski to escort.
No, nic nowego.
własnego pola. Dokładnie. Szczególnie, że
Ojejku, się, aż się zaśmiałem. A to pani z Grażyną się nie lubi po prostu?
Ja w ogóle nie znoszę tego towarzystwa, przecież to są zjeby.
No.
Rynsztok.
Ja tam z Grażyną się spotkałem tam na żywo parę razy, porozmawiałem i... Jako tako może być. No ale wiadomo, każdy ma swoją opinię własną.
No właśnie. W dwa tysiące siódmym roku, gdy P O obejmowało władzę, państwo polskie miało udziały w tysiąc trzysta czterdziestu trzech przedsiębiorstwach. A gdy władzę oddawali w dwa tysiące piętnastym roku, to zostało ich już tylko trzysta. Donald i spółka sprzedali dziewięćset pięćdziesiąt przedsiębiorstw, czyli aż siedemdziesiąt procent przemysłu, który posiada Polska.
Wynosić się najzwyczajniej troszeczkę pod, podrasować, żeby
Nie wiem, w ogóle te, y, y, wychodzą te walki, czy nie, bo y,
tyle siły, aby tak się ale tak
Nie wiem, chyba... Ja tam przesła- wysłałem przed chwilą ten, ten pojedynek i wychodzi jak wychodzi. Czy nie wychodzi.
internet jest dobry.
O, teraz idzie zaproszenie do, do ciebie, pani Izabelo.
No, dobra.
E, widać czy nie widać?
Tak. Nie no, ale ja za każdym razem przyjmuję, tylko nie wiem, czy taki słaby internet jest. Może muszę zrobić na innym telefonie.
Skorupski, wszyscy się tam przesunęli.
Nie no, co wy macie od ty, tym kaliszem? No kurczę, no.
Czekaj, ja muszę to wszystko po, po tego i może rzeczywiście zrobię y, na innym telefonie. Ja nie wiem, dlaczego taki słaby.
Piłki wygrać, przegrać troszeczkę dalej, nawet w środku pola.
Żeby coś się działo.
Już internet mam.
Zagranie tutaj do przodu
Nie, może za dużo na, te, te, na internecie jest.
Jakby było dokładniejsze, trafiło do Roberta Lewandowskiego.
No w ogóle tak jakby w ogóle nie przyjmował. Kręci się.
No, staram cały czas y, przyjąć, ale... O, to teraz wyślę i ewentualnie mogę się rozłączyć i od nowa połączyć, jeżeli y, nie będzie problemem.
Mm, mm, Dobrze, no to już chodzi o to, że nie możemy bitwy zrobić, dlatego że albo słaby internet jest, bo kręci kółko cały czas.
Sexy, kasa, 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 misiu kasa, kasa, sexy kasa, kasa. Kamil. siedem złotych. Hejka, pani Izabelo, czy przyjedzie pani do Janowa Lubelskiego na Gryczaki dwa tysiące dwadzieścia sześć? Buziaki.
O, dziękuję bardzo. A co to są gryczaki?
Dobra, ja za chwilę dołączę.
Weź jeszcze raz, no może.